Dzień dobry wszystkim, Ewa Zakrzewska, witam Was w imieniu Twojego Punktu Ubezpieczeń. Bardzo dziękujemy za nominację do Orszak Challenge księdzu Grzesiowi Gołębiowi z parafii Świętego Stanisława w Skierniewicach. Nominację otrzymaliśmy wczoraj, dziewiątego stycznia, już po finale akcji, niemniej jednak, jak widać, dobra nie da się zatrzymać, dlatego pomagajmy dalej. Jest wiele miejsc i osób, które naszej pomocy nadal potrzebują. My chcielibyśmy wesprzeć hospicjum imienia Anny Olszewskiej w Skierniewicach. Zachęcamy Państwa do tej pomocy, a dziś zapraszamy do wspólnego kolędowania.
Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Zaprowadź mnie,
Prosto do Betlejem,
zaprowadź mnie,
gdzie Bóg narodził się.
zaprowadź mnie.
Nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Narodził się,
Bóg zstąpił na ziemię,
narodził się,
by uratować mnie.
narodził się.
I nie zostawi mnie, i nie zostawi mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Czekają tam,
Józef i Maryja
śpiewają tam,
śpiewają Gloria,
to Gloria.
święta historia, święta historia. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Dziękujemy bardzo. Do udziału w akcji pomocy Skierniewickiemu Hospicjum imienia Anny Olszewskiej zapraszamy i nominujemy Urząd Miasta Skierniewice z panią Barbarą Widulińską, Łowickiego Gościa Niedzielnego z panią Agnieszką Napiórkowską oraz parafię Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny z księdzem Rafałem Babickim. Zapraszamy serdecznie, szczegóły w linku poniżej posta. Pozdrawiam.